Nyine cy'iyi jenoside.
Kiedy dziś o tym myślę, nie potrafię pojąć, co się z nami stało.
Niyo dutekereje tugasubiza amaso inyuma tukabireba natwe ntabwo rero ntabona uko nkigusubiza, ariko igisubizo nabona cya bugufi ni ikintu cy'igihu, ikintu cy'icuraburindi ntakwita ngo ni ubujiji, aho ntabwo ari ubujiji, ni ubugome twakoranaga n'abandi bagenzi banjye mu Rwanda hirya no hino, yewe n'abariya bahunze badutereranye urugamba, badushumuye bakigendera.
Nie umiem tego wyjaśnić. Jedyne wytłumaczenie, jakie znajduję, to czarna mgła, która pozbawiła nas uczuć. Owładnęło nami okrucieństwo. Nami i wieloma innymi w Ruandzie.
Nubwo waba utarishe, wagiye mu gitero cyishe, waragiye urica, ujya mu gitero cyica abantu babiri batatu, ujya mu gitero cyica abantu urugamba utarisha abantu, cyangwa utarakoze ubufatanyacyaha bufatanya mu gufata no gutera inkunga abandi bantu ngo bice.
Jeśli ktoś uczestniczył w mordach, przeważnie należał do komanda śmierci. Ma na sumieniu kilka, a czasem nawet kilkaset osób. Wszyscy, których widzicie, brali udział w masakrach Tutsich w Ruandzie w 1994 roku.
Can you show me how the person was hanged?
W jaki sposób zabijano ofiary?
Wanyereka se nko mu buryo ukuntu umuntu yatemwe?
Urabona umuhoro uba wafashe gutya nyine, wirukankana umuntu utema gutya,
Załóżmy, że trzymam w dłoni maczetę. Oprawca doganiał ofiarę i uderzał w ten sposób.
ariko cyane ibintu byakoraga icyo gihe ni impiri wakubitaga
Jednym ciosem powalał ją na ziemię.
ariko umuntu uko batema igitoki, uko batema igiti, umuntu aroroshye ariko igiti kirakomeye, tema rimwe ugatema kabiri ugacamo ibice ukagenda.
A potem rąbał ciało na kawałki, zupełnie jakby to było drzewo. Z tą tylko różnicą, że ciało stawia mniejszy opór. Wystarczy kilka uderzeń i po sprawie.
When the genocide began, what happened to you?
Co się działo z tobą po rozpoczęciu mordów?
Jenoside itangiye wowe byakugendekeye bite
And
I z twoją rodziną?
na famiye yawe?
Hari rero
Ojciec został poćwiartowany maczetą.
papa umbyara bamwishe bamutemaguje imihoro,
She said her dad was killed, like he was chopped, he was cut with a machete.
Jej ojca zamordowano, zginął od ciosów maczetą.
na mama nuko baramutemaguye nawe,
Matka zginęła w ten sam sposób.
And the mom was chopped, the way she's saying it, she was chopped with a machete.
Matkę również zamordowano.
na musaza wanjye wankurikiraga nawe baramutemaguye,
Mój młodszy brat podzielił ich los.
And the brother was also,
Brata też zabili.
who killed her family?
Kto zamordował jej bliskich?
Were these just local people who lived here?
Miejscowi?
ni abantu babaga hano hafi basanzwe.
b'abaturanyi twari duturanye ari n'inshuti,
Nasi sąsiedzi i przyjaciele.
She says they were neighbors. More to that, they were even friends to the family.
Przyjaciele rodziny.
tuzi ko byari bimeze, kuko nk'uwo nguwo wishe papa n'umuntu yari yarahaye inka ari inshuti, ku buryo yavugaga ati muze mushyize mwese turabaho, ariko ntabwo tuzi ahantu zakomotse kugira ngo
Mojego ojca zamordował jego dobry znajomy. Tata podarował mu kiedyś krowę. Nie rozumiem, skąd wzięła się ta nienawiść.
Podobne pytania padają za każdym razem. Dlaczego sąsiedzi zwracają się przeciwko sobie? Dlaczego dochodzi do rzezi? Tu w Ruandzie w ciągu 3 miesięcy zamordowano ponad 800 tysięcy mężczyzn, kobiet i dzieci z plemienia Tutsi. Mordercami byli Hutu, stanowiący większość w kraju. Zabijali maczetami, pałkami i strzałami z karabinów. Komory gazowe Hitlera były mniej wydajne.
Kugira ngo twinjire muri ubwo bwicanyi,
Codziennie o świcie bębny wzywały do rozpoczęcia mordów.
ingoma yaravuze, kuko mu gitondo iyo ingoma yavugaga twese twese twavaga mu ngo, abasore n'abagabo.
Rozlegały się, gdy wszyscy byli jeszcze w domach. Tutsi ukryli się na wzgórzach.
Rero twaragendaga, Abatutsi babaga bahunze bagiye ku misozi miremire.
Ruszaliśmy ich śladem i ich zabiliśmy.
When people killed the victims, did they try to kill them as painlessly as possible?
Staraliście się zadawać szybką i bezbolesną śmierć?
Or did they try to make them suffer?
Ese mu gihe abantu bicaga abo Batutsi babanzaga kubatoteza, kubababaza cyangwa bahitaga babica?
Byose byaterwaga, waramwirukankanaga yagusiga ukamwirukankana cyane ukamugenda, wamwicaga bitewe n'uko yakuruhije, ariko wamufataga ntatere hejuru waramugusha akigendera, rimwe na rimwe ugasiga utaramunogonoye akanogonorwa n'abandi.
Gdy ścigany zmuszał nas do szybkiego biegu, ale dogoniony nie stawiał oporu, po prostu go zabijaliśmy. Czasem nawet puszczaliśmy wolno. Z drugiej strony, jeśli ofiara długo nie dała się dopaść, zadawaliśmy jej bolesną śmierć.
Byaterwaga n'uburyo rero wamufashemo, uburyo yirukanse, uburyo yakuruhije, ukavuga uti wanduhije sha, reka nanjye nkwice nabi.
I find it hard to understand, and I want to understand, how people could approach other people who are begging for their lives and screaming in pain and chop them.
Nie umiem tego zrozumieć. Jak można podejść do człowieka, który wyjąc z bólu błaga o litość i zabić go ciosem maczety?
Icyo ni ikibazo gikomeye cyane kugisubiza, kuko iyo ujya kugikora uba ubona nawe ufite umubiri mu by'ukuri.
Trudno odpowiedzieć na to pytanie. Ofiary były takimi samymi ludźmi jak my.
It's a very tough question to answer because they had the same flesh like yours.
Ofiary i zabójcy były zwykłymi ludźmi.
Biranababaje cyane nk'umwana iyo yakuririraga ubona ari agahinja gatoya.
Najgorzej czułem się, kiedy słyszałem płacz niemowląt. Nie zabijałem dzieci, ale mimo to mam wyrzuty sumienia.
Njye ntabwo nigeze nica akana, ariko twageze ukigaya, ukabona nk'akana gato cyane kakiga guseka karimo karagusekera, warangiza
Widzisz niemowlę, które dopiero uczy się uśmiechać. Uśmiecha się do ciebie, a ty je zabijasz.
gusa ni nk'ikintu cyaje mu mitima, igihu kiragudika, icuraburindi riraza, kuko nk'umuntu kugira ngo aguhagarare imbere nta mbaraga afite, uzamure umuhoro cyangwa uzamure impiri umukubite, ati mbabarira rwose nguhe n'amafaranga, cyangwa mbabarire rwose unyijyanire ujye kuntunga, ndi umukobwa mwiza, ubyange uvuge uti oya ndakwishe.
To było jak czarna chmura, która spowiła ludzkie serca i pogrążyła je w ciemności. Stałem z maczetą w dłoni nad bezbronnymi ludźmi, błagającymi o litość. Nad kobietami oferującymi siebie w zamian za darowanie życia. Zabijałem ich.
Nyine cy'iyi jenoside.
Kiedy dziś o tym myślę, nie potrafię pojąć, co się z nami stało.
Niyo dutekereje tugasubiza amaso inyuma tukabireba natwe ntabwo rero nabona uko nkigusubiza, ariko igisubizo nabona cya bugufi ni ikintu cy'igihu, cy'ikintu cy'icuraburindi ntakwita ngo ni ubujiji, aho ntabwo ari ubujiji, ni ubugome twakoranaga n'abandi bagenzi banjye mu Rwanda hirya no hino, yewe n'abariya bahunze badutereranye urugamba, badushumuye bakigendera.
Nie umiem tego wyjaśnić. Jedyne wytłumaczenie, jakie znajduję, to czarna mgła, która pozbawiła nas uczuć. Owładnęło nami okrucieństwo. Nami i wieloma innymi w Ruandzie.
Fale elektromagnetyczne o bardzo niskich częstotliwościach,
Des ondes ultrasoniques à très très basse fréquence. Et avec ces ondes à très basse fréquence, on pourra vous empêcher de penser.
za pomocą których można zaburzyć ludzkie procesy myślowe, zrobić z ludzi zombie.
On pourra faire de vous des zombies. Et n'allez pas croire que je suis au stade où je pense hypothèse.
I niech Państwo nie myślą, że przesadzam i że to jedynie hipoteza, bo coś takiego już miało miejsce.
Ce que je vous conte, c'est fait.
Patrz wydarzenie w Rwandzie.
Souvenez-vous du Rwanda.
Po ósme, kontrola populacji na świecie.
Huitièmement, le contrôle mondial des populations. Alors, je vous ai parlé tantôt
Wspomniałem już Państwu, że planowana jest redukcja globalnej populacji do poziomu 500 milionów ludzi.
que Lucifer voulait ramener les populations à 500 millions de personnes.
Inne, mniej radykalne źródła podają liczbę 1 miliarda.
D'autres, moins excessifs, ont suggéré 1 milliard.
W każdym razie liczba ludzi na planecie ma spaść przynajmniej o połowę, gdy do władzy dojdzie lucyferiański rząd światowy,
La Bible nous dit une personne sur deux disparaîtra avec l'arrivée au pouvoir du gouvernement mondial luciférien. Perte totale de nos libertés.
a wraz z nim całkowita utrata naszej wolności.
Alors, ils le feront par des avortements forcés.
Jednym ze sposobów osiągnięcia tego celu jest przymusowa aborcja. Taka jak w Chinach.
En Chine.
Innym sposobem jest celowo wywołana klęska głodu.
Deuxièmement, par des famines planifiées.
Mówi o tym rozdział 21 Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 13 Ewangelii według świętego Marka i rozdział 24 Ewangelii według świętego Mateusza.
La Bible nous décrit dans Luc 21, Marc 13, Matthieu 24, des famines qui arriveront sur le monde en divers endroits.
Głód spadnie na świat w różnych miejscach jednocześnie.
Et évidemment,
Nie ulega wątpliwości, że planowana jest biologiczna destrukcja ludzkości.
des destructions biologiques.
Na ten temat mógłbym mówić długo, ale ograniczę się do krótkiego podsumowania.
Alors là, j'en aurais beaucoup à vous dire, mais je résume. Je résume très vite. La destruction biologique, on a créé des instruments qui permettent de rendre stériles des immenses champs.
Stworzono narzędzia pozwalające sztucznie wywołać wyjałowienie ogromnych pól uprawnych.
On a actuellement des instruments qui nous permettent de créer des tempêtes, des ouragans, des tornades.
Obecnie dysponujemy technologią umożliwiającą tworzenie burz, huraganów, tornad.
Vous avez pas remarqué comme il y en a beaucoup des tornades dernièrement?
Nie zauważyli Państwo, ile jest ostatnio tornad?
Eh bien, ce sont avec les lois de Nikola Tesla, qui est mouru en 1942, qu'on a découvert les champs électromagnétiques et qu'on place environ à tous les 200 000 des immenses tours qui ont 200 pieds de hauteur, et on émet des champs électromagnétiques qui dépolarisent, qui ionisent négativement l'atmosphère et qui créent un vacuum des électrons positifs qui se bousculent les unes contre les autres et qui font démarrer un immense tourbillon sur lequel souvent ils perdent le contrôle, mais qui crée des immenses désordres dans notre société.
Technologia ta bazuje na pracach Nikoli Tesli, zmarłego w 1943 roku, i opiera się na wykorzystaniu pól elektromagnetycznych. Umieszczone na obszarze 200 mil, ogromne wieże o wysokości około 60 metrów wytwarzają pole elektromagnetyczne, które depolaryzuje i ujemnie jonizuje atmosferę, tworząc próżnię elektronów pozytywnych, które ścierają się między sobą i wytwarzają olbrzymi wir, który potrafi wymknąć się spod kontroli, siejąc ogrom zniszczeń w społeczeństwie ludzkim.
Et c'est leur but de créer des désordres dans notre société afin d'amener un nouvel ordre de choses.
I to jest właśnie cel globalnych elit. Zniszczyć społeczeństwa, aby móc wprowadzić nowy porządek świata.
C'est ce qu'on appelle ordo ab chaos, l'ordre en créant le désordre.
Oto idea Ordo ab Chao. Porządek z chaosu.
Et finalement, dans la destruction biologique, il n'y a plus que les tempêtes organisées par les champs électromagnétiques.
I ostatni punkt wspomnianej destrukcji biologicznej. Planowane jest coś gorszego niż tylko wywołanie burz polami elektromagnetycznymi.
Il y a également la pollution que nous mettrons dans le sang et dans les veines de l'humanité en créant des infections.
Mianowicie trucie ludzi preparatami wstrzykiwanymi bezpośrednio do krwiobiegu, które będą celowo wywoływać choroby.
Et ensuite de ça, ayant créé ces infections volontairement, on créera des lois qui obligera la population à se faire donner des vaccins.
Na drodze zmian legislacyjnych planuje się wprowadzić przymus szczepień, a w tych szczepionkach będzie wszystko, co jest potrzebne, by kontrolować ludzkość.
Et dans ces vaccins, il y aura tout ce qu'il faut pour que vous puissiez être contrôlé. On introduira dans ces vaccins des cristaux liquides.
Będą one zawierać ciekłe kryształy,
Ces cristaux se logeront dans les cellules de votre cerveau et ils deviendront des micro-récepteurs à des champs électromagnétiques envoyés par des ondes ultrasoniques à très, très basse fréquence.
które będą odkładać się w mózgu i pełnić funkcję mikroreceptorów reagujących na fale elektromagnetyczne o bardzo niskich częstotliwościach,
Et avec ces ondes à très basse fréquence, on pourra vous empêcher de penser.
za pomocą których można zaburzyć ludzkie procesy myślowe, zrobić z ludzi zombie.
On pourra faire de vous des zombies. Et n'allez pas croire que je suis au stage où je pense ou c'est hypothèse.
I niech Państwo nie myślą, że przesadzam i że to jedynie hipoteza, bo coś takiego już miało miejsce.
Ce que je vous conte, c'est fait.
Patrz wydarzenie w Rwandzie.
Souvenez-vous du Rwanda.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.